I hope that you don't mind that I call you Phil, uh, because we know each other for, for many years.
Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko, jeśli będę się do ciebie zwracała po imieniu. Phil. Oczywiście, że nie. Znamy się przecież od wielu lat.
And even uh, before I had the chance to meet you, uh, for me, you were a very important person as the author of Psychology and Life.
Nawet zanim się spotkaliśmy, jako autor psychologii i życia, byłeś dla mnie niezwykle ważną osobą.
When you were a little child.
Many...
Musiałaś być wtedy małą dziewczynką.
Ah, no, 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 <laughs> don't joke.
Ależ skąd? Ja nie.
My, my daughter was a little child at that time.
Ale moja córka była wtedy mała.
And Psychology and Life became like a legendary textbook in psychology, uh, in whole over the world and in Poland too.
Psychologia i życie stała się legendarnym podręcznikiem w psychologii, zarówno w Polsce, jak i na całym świecie.
Do you think that the core concepts have the same chance?
Czy uważasz, że twoja nowa książka, Psychologia kluczowe koncepcje, ma szansę powtórzyć tamten sukces?
That's a very profound question. Um, Psychology and Life is an interesting book because it's the oldest textbook in all of psychology.
To bardzo trafne pytanie. Psychologia i życie to interesująca książka, biorąc pod uwagę, iż jest to najstarszy podręcznik w całej psychologii.
I started writing in nineteen seventy-one, but the book originally was written in nineteen thirty-seven, before the uh, Second World War.
Zacząłem ją pisać w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, ale oryginalnie książka została napisana w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, przed wybuchem drugiej wojny światowej.
And I, I did the eighth edition, ninth, tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth, eighteen, and now it's the nineteenth edition.
Na rynku znajduje się obecnie jej dziewiętnaste wydanie, tak więc jest to już moje trzynaste wydanie Psychologii i życia.
So I've done thirteen editions, and it means every four years, I, and then later I have a, a younger co-author, Richard Gerrig, we think about what's new in the field, what we should add, what things did we include last time and either not so interesting or questionable the research, and then what are new concepts that are coming in, 'Cause <clears throat> what's exciting about psychology is constantly changing, evolving.
Oznacza to, że co cztery lata ja, a od kilku lat także mój młodszy kolega Richard Gerrig, zastanawiamy się nad tym, co nowego wydarzyło się w psychologii, co powinniśmy dodać, które tematy dołączyliśmy ostatnim razem, nawet jeśli były one wątpliwe bądź mało interesujące do zbadania, i jakie nowe pojęcia się pojawiły. To, co najbardziej ekscytujące w psychologii, to fakt, że ciągle się zmienia i rozwija.
The boundaries are stretching, so now we know much more about the brain and the nervous system.
Jej granice ciągle się poszerzają, także obecnie wiemy dużo więcej na temat mózgu i układu nerwowego.
<clears throat> At the other end, <clears throat> in part because of the influx of women in psychology, there's new interest in health psychology, in cultural psychology,
Z drugiej strony, częściowo dzięki napływowi kobiet do psychologii, pojawiło się zainteresowanie psychologią zdrowia oraz psychologią kulturową, studiami
Gender studies?
gender studies, peace and conflict.
genderowymi, tak, oraz studiami nad pokojem i konfliktami.
So psychology is expanding at, if you will, the molecular level, but also the moral level.
Psychologia rozwija się zatem nie tylko na poziomie molekularnym, ale również makroskopowym.
Now, I wrote in America Core Concepts for the average level college student.
Napisałem kluczowe koncepcje tak, by mógł je zrozumieć przeciętny student uniwersytetu. Psychologia i życie to naprawdę skomplikowana książka, składająca się z osiemnastu rozdziałów oraz dużej ilości badań, dlatego kluczowe koncepcje zostały napisane z myślą o studencie posiadającym średnią wiedzę na temat psychologii.
Psychology and Life is really high level, eighteen chapters, a lot of research. And so Core Concepts I wrote for the mid, middle level college student, and I focused on having really good pedagogy, making it information simple to access, even if you had a bad teacher.
Skupiłem się na aspekcie pedagogicznym, na tym, by informacje były łatwo dostępne, nawet jeśli mamy kiepskiego nauczyciela.
But uh, may I interrupt you?
Czy mogę ci na chwilę przerwać?
Because uh, I've translated two chapters from the core concepts.
Tłumaczyłam dwa rozdziały do dwóch tomów kluczowych koncepcji.
As you know, I was also one of the translators of Psychology and Life.
I jak wiesz, byłam też jedną z osób tłumaczących psychologię i życie.
What uh, was for me very interesting in the core concepts uh, is the way you are providing knowledge by uh, raising uh, questions and telling from the very beginning things that are explained in the chapter and at the end.
To, co zwróciło moją uwagę w kluczowych koncepcjach, to sposób, w jaki przekazujesz wiedzę, zadając pytania i opisując już na samym początku kwestie, które zostaną wyjaśnione trochę dalej i powtórzone na końcu rozdziału. To było bardzo pedagogiczne, bardzo dydaktyczne podejście.
It, it was a pedagogical, it's a didactic Matter, yeah.
Yes.
Tak, uważamy, że to coś nowego w podręcznikach.
So, so we think that's new in textbooks.
W większości podręczników przedstawia się temat, a następnie wyjaśnia, co zostało zrobione, opisuje badania i podaje się rozwiązanie.
That is, most textbooks, you know, you, you introduce a topic and then you say, here's what's been done, here's the research, here's the conclusions.
My zaczynamy od końca, od wniosku, od myśli przewodniej, którą należy zapamiętać.
We really start the other way. Here's the conclusion. Here's the important idea that you should remember.
Dopiero później wyjaśniamy, skąd się wzięła dana idea, dlaczego jest istotna, z czym się wiąże.
And then where did the idea, then we say, here's the background. Where did the idea come from?
Każdy rozdział zaczyna się od trzech kluczowych pytań, na które powinniśmy poznać odpowiedzi, dotyczących zależnie od tematu mózgu, motywacji, chorób umysłowych lub psychologii społecznej.
Um, why is it important? What is it linked to? So every chapter really begins by saying, what are the three key ideas that we should know about the brain, about motivation, about mental illness, about social psychology, whatever the topic is.
Dopiero po tym, w odpowiedzi na wcześniej zadane pytania podajemy rozwiązania.
And then within that, we say, within each of the questions, what are the big answers?
Znowu używamy trzech kluczowych zagadnień, trzech podstawowych zasad.
You know, and again, we, we usually use three, three big, three uh, core concepts or basic issues, uh, three basic principles.
Jednak zanim przejdziemy do następnego etapu, upewniamy się, czy czytelnik zrozumiał wszystko i proponujemy mu test, zanim zacznie przerabiać nowy materiał, by przekonał się, czy przyswoił już przeczytane wcześniej zagadnienia.
But then throughout, before going on, we say, have you understood it? So let's take a little test before you go to the new material that you, do you really know the old material? So it really is, we call user-friendly.
To naprawdę przyjazne czytelnikowi podejście.
And that's why I, I think in Poland, I think the average educated person, even if they're not a college student, I think will enjoy reading this.
Uważam, że w Polsce dla osoby z ogólnym wykształceniem, nawet jeśli nie jest studentem, powinna to być przyjemna lektura.
Because
I'm sure.
Jestem o tym przekonana.
I I'm, I'm very sure. And especially that I see in the core concepts, maybe more even in than in psychology and life, uh, this uh, that you are asking to reflect, to consider, uh, to look uh, how it works or how it could work in life.
Zwłaszcza, że zauważyłam w kluczowych koncepcjach, nawet w większym stopniu niż w psychologii i życiu, że zachęcasz do refleksji, do zastanowienia się, jak to wszystko działa lub jak to może działać w życiu.
yeah, so, so I, you're, you're right, because
Masz rację. Psychologia i życie to ciągle tradycyjny podręcznik, który podaje informacje zebrane przez ekspertów.
psychology life is still more traditional. We say, here's the information that experts have pulled together, and my job as an author is to arrange it so that it's easy for you to access.
Moim zadaniem jako autora tej książki było zorganizowanie tych informacji w taki sposób, by były proste i przystępne w odbiorze.
Here, it's really saying, let me simplify the next level.
W przypadku kluczowych koncepcji chodziło o uproszczenie kolejnych poziomów.
You know, there's lots of different things you should know, but here we're only gonna look at what are the three most important things.
Jest wiele rzeczy, o których powinniśmy wiedzieć, jednak tutaj skupiamy się na trzech najistotniejszych i ze wszystkich badań wybieramy trzy najważniejsze.
And of all the studies done, what are the three most important studies? But throughout this asking, step back, reflect.
Przez całą książkę zachęcamy jednak do refleksji, do zastanowienia się, dlaczego te informacje są istotne, dlaczego powinniśmy się nimi
Why should you, why should you care? Why should you care about this information? What difference does it make?
And the next question, uh, in Oslo, uh, you took part in a debate about what psychology can give to the world or to, the, to life.
zainteresować, co to zmieni. Kolejne pytanie. W Oslo wziąłeś udział w debacie poświęconej temu, co psychologia może dać światu lub życiu.
Mm. Do you think uh, that if people had more profound, more deep knowledge of psychology, life would be better?
Czy uważasz, że gdyby ludzie mieli większą wiedzę na temat psychologii, życie byłoby lepsze?
I believe so. I mean, I mean, I'm a dyed-in-the-wool psychologist.
Tak mi się wydaje.
I've been, I, um,
Zacząłem uczyć psychologii już na studiach doktoranckich w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, czyli pięćdziesiąt trzy lata temu.
I started teaching psychology when I was a graduate student in nineteen fifty-seven. So that Is fifty-three years. I gave my first lecture in Europe in, in Bonn, Germany, Bonn, Germany, in nineteen fifty-nine, International Congress of Psychology.
Wygłosiłem mój pierwszy wykład w Europie w Bonn, w Niemczech, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym na Międzynarodowym Kongresie Psychologii.
I've been going to those meetings for fifty years.
Biorę udział w tych spotkaniach od pięćdziesięciu lat.
So I love being a psychologist.
Uwielbiam być psychologiem.
I love teaching psychology.
Uwielbiam uczyć psychologii, uwielbiam robić badania, a teraz pokochałem także zarażanie innych moją pasją do psychologii.
I love doing research. I, and now I love getting other people excited about psychology. So, so for me, the, the textbook is kind of propaganda about psychology.
Dla mnie ten podręcznik to rodzaj propagandy na temat psychologii. Staram się przekonać innych, że oni też mogliby być psychologami, robić to samo co ja.
I'm trying to get people to say, hey, I could be a psychologist. I could do that. Um, and, and, and I think that the reason psychology is important for everyone is that
Uważam, że psychologia jest ważna dla wszystkich, ponieważ ludzka natura jest fascynująca. Zastanówmy się na przykład, dlaczego ludzie robią to, co robią, niezależnie od tego, jakie motywy nimi kierują.
human nature is fascinating. You know, just to think, why do people do what they do, whether it's for good or for bad?
Dlaczego ja zachowuję się w taki, a nie inny sposób?
Why do I do what I do? Why is it that I have a good intention, I don't, I don't follow it immediately?
Dlaczego mam dobre intencje, ale ulegam gniewowi? Czemu potrafię polubić jedną osobę od razu, a kogoś innego nie?
Now, why is it that, uh, you know, for some people I immediately form a liking, other people I immediately dislike?
Why?
Why?
Yes.
No właśnie, dlaczego?
But that's we, we want people to ask the why question about themselves and about others.
Chcemy, żeby ludzie zadawali sobie pytania na temat własnej natury i innych.
But then we move to a higher level and we want to say, why does my government make these laws that are really not in the best interest of the people?
Przechodząc jednak do następnego poziomu, zaczynamy się zastanawiać, dlaczego nasz rząd wprowadza ustawy i prawa, które tak naprawdę nie służą obywatelom. Chcemy, żeby ludzie pytali nie tylko o siebie samych, egocentrycznie, ale także o otaczający ich świat.
So we want them to ask not only about yourself, on egocentric, but life around you. You know, why are some people prejudiced against anybody who looks different?
Dlaczego niektóre osoby są uprzedzone do każdego, kto wygląda inaczej? Inność to tak naprawdę różnorodność.
When people who look different add diversity.
Zastanówmy się, jak sprawić, by ludzie akceptowali różnorodność, zamiast się jej bać.
So, so how do you get people to embrace differentness rather than to be afraid of differentness? So all prejudice is about the fear of anybody who's different.
Uprzedzenie opiera się na lęku przede wszystkim, co inne.
Yes.
A tak naprawdę to, co
But different is interesting.
Yeah, it's more
odmienne, jest interesujące.
Different is as in, would you like to be in a world where everybody looks like you and acts like you?
Czy chcielibyśmy żyć w świecie, gdzie każdy wygląda i zachowuje się tak jak my? Poza osobami narcystycznymi, wszyscy wolimy świat pełen oryginalnych ludzi z różnymi wartościami i pomysłami.
No, except if you're, you're a narcissist. You want to be in a world with different people, different ideas, different values.
But uh,